Dzień dobry, witam was bardzo serdecznie. Z tej strony ja, BlackWarrior, a w dzisiejszym odcinku planuję ruszyć do tego jednego miejsca, w którym potrzebujemy wziąć tabliczki. Nie pamiętam, czy potrzebowałam 3, czy 1. Wiem na pewno, że potrzebowałam jakiejś żółtej, a nie umiem tej żółtej stworzyć. Nie wiem, czy da się stworzyć żółtą tabliczkę. Ale chyba ja jeszcze nie odkryłam ten, co z nimi robić. Tutaj mamy elektronikę, mamy tutaj jakieś ten, tutaj do żarcia, a tutaj? Potrzebujemy na pewno wziąć Seamotha zamiast ten Prawna, więc Prawn wypada stamtąd, a idzie mój kochany Seamoth, bo aktualnie Prawn jest dla mnie bezużyteczny. Nic nie mam takiego konkretnego, co bym mogła w sumie robić nim. Potrzebuję jeszcze więcej modułu głębokościowego i takie tam. Tak, cześć. A przypomnij mi, na ile ty mogłeś... Na 1300 metrów, okej. Ja szukam mojej bazy, tam jest moja baza. To czyli muszę wejść najpierw na tą skałę. Wejdź na tą skałę, mówię. No wchodź. Oczywiście, że wejść nie mogę. Teraz mogę. I dobra, i teraz do góry. Okej, dobra. I niech tu siedzi. A Seamothem wpływamy tam. I płyniemy oczywiście w stronę tej całej, że powiem wam, rzeki. No wpłyniesz czy nie wpłyniesz w końcu? No. Płyniemy do Lost River, bo tam mieliśmy ten tabliczkę do włożenia i ja zapomniałam ostatecznie o niej, więc żeby tam... Więc zanim tam wpłyniemy, to ja muszę też przekręcić coś tym. I ruszamy. Ponad 1000 metrów w dół za niedługo. O ja pierdzielę. Dobra, i delikatnie trzeba w dół. Delikatnie, żeby na razie nie przydzwonić nigdzie. Bo jak przydzwonię, to będzie świetnie normalnie. Powolutku w dół. Na razie nic się mi nie świetla. 71% baterii mam jeszcze. To jeszcze jest aktualnie dobrze.
Będzie dobrze.
Teraz potrzebuję wjechać bardziej w tą stronę i cokolwiek chciałabym widzieć, ale aktualnie nic nie widzę. A tu jest ta radiolatarnia. Widzę, że tutaj Atak potwora, cieszę się.
Hey, I'm not surprised, motherfuckers.
Dobra. Ja go zostawię ze światłami. I jedziemy z Seamothem już dalej. Nie zamierzam wjeżdżać tym behemotem, chociażbym mogła, ale nie mam tych jeszcze. Tych takich ulepszeń specjalnych dla niego, żeby miał on tą ochronkę całą. Nie mam tego.
5 minutes later.
Zrobię takie zakręty. O dobra, tędy miałam. No bo ja pomyliłam, nieważne. Do mnie śmiesz. Proszę mieć do mnie pretensje, do mnie mieć. I ja po prostu pomyliłam zejście. I to było po której stronie? To chyba to, bo tak, tam było. Tu, tu, tu. Tylko pytanie, czy to nie potrzebowałam żółtego? Nie widzę tutaj tego. Wcale nie widać. Teraz widzę. Czekać, trzeba się jego pozbyć na razie. Trzeba się go pozbyć jak najszybciej. Sio mi stąd. Sio, mówię. Sio. I się nie zbliżaj więcej do mojego Seamotha. Pamiętam za któryś tam odcinek, żeś podpłynął do mnie. Dobra. Włóż tabliczkę. Mam złą. Dobra, czyli to nie tu.
Nie.
Wracam do cyklopa, wsiadam do cyklopa i jedziemy po prostu cyklopem w dalszą podróż. Cyklop jest tu. Tak gdzieś. O kurde. Oświeca mnie. Myk. Otwieram. Szto. I płyńmy dalej.
Meanwhile.
Gdzieś tam na pewno w pobliżu tej aurory na pewno powinno być. Od tej drugiej strony. Trzeba tam popłynąć i zobaczyć, czy nie ma wiertła. I nie wiem, co jeszcze potrzebujemy. Na pewno wjechać tam do tego smoka. Wiertło mi jest na pewno potrzebne. Nie wiem, gdzie zdobyć wiertło. Problem z Subnauticą jest taki, że ja nigdy nie wiem. I nie wiem, jak zdobyć żółtą tabliczkę. Ktoś wie, jak zdobyć żółtą tabliczkę? Bo ja nie wiem. Żółta tabliczka mi jest potrzebna. Telefoniku, telefoniku, weź mi powiedz, jak znaleźć żółtą tabliczkę.
Nie wiem.
Mam konstruktor <laughs> baz. Mam. Nie wytworzę tutaj niczego. O, ale mam reaktor jądrowy. Kurde, zapomniałam. Łóżka też już nie wytworzę. Świetnie. Dobra, po prostu wpłyniemy w dół, nie? Wpłyń w dół, nie? Daj mi cokolwiek, żebym widziała. Też żeby widzowie widzieli. O, dziękuję. <laughs> I to się nazywa nagle widzieć cokolwiek. Trzeba te kule znajdywać, tak? Przepraszam, że mamy taką jasność. Ale to dlatego, żebyście wy też mogli widzieć. O, co to jest? Bo szczerze nie zamierzam później wam montowywać, wiecie, że wy widzicie, a ja nic nie widzę. To chociaż tutaj miejmy możliwość sobie trochę poczytowania. Jak jest nos, to jest jedyne prawo, żebym mogła używać tego. Tej formy. Dobrze? <laughs> Please, nie gniewajcie się na mnie. Ja po prostu nic nie widziałabym. No świetnie, jeszcze ty, cwaniaku. I jeszcze ty! Ty najgorszy! Ty śmierdzielu, ty jeden. Nie znoszę cię. Masz kopa w dupę. I ty też! Puh! 46, 46, alarm, alarm, alarm. Ała, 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 ała. Nie bij, please, nie. Dobra, mam bazę, mam bazę, mam bazę. Muszę się gdzieś ukryć, muszę gdzieś się ukryć! Won! Już widziałam, co ty chciałeś zrobić. Muszę naprawić to szybko. Kurde. Problem mój Simów ma. Mamy tam bazę. Trzeba do niej podpłynąć. Jak najszybciej. Czyli o tą bazę chodzi. Żeby móc zdobyć cokolwiek. Po co ja świecę światło, jak ja mam... Dobra, chodźmy tu. Dobra, tutaj jest jakiś PDA. Wpuścisz mnie! Płetwy ładujące. Okej. Coś było. Coś mogłam zeskanować, nie wiem co. Tu jest automat z kawą. Ale mam pytanie, bo ta baza ma wyższe piętra. Jak wpłynąć wyżej? To musi być zniszczone gdzieś w takim razie. Tylko gdzie? Gdzie tu się wpływa? Gdzie tu się wpływa? Bo ja się faktycznie pytam, gdzie tu się wpływa? A, tędy. Never mind. Ja jestem ślepa.
Dobra. Coś tutaj poszukajmy. Tutaj jest generator osłony. O, świetnie. O to mi chodziło z tym modułem, żeby to zdobyć w ogóle. Tutaj mamy kolejny PDA. To jakieś papiery, nie papiery. Kolejne zejście jest tu. Dobra, co tu jest? Dziennik głosowy, analizator to nie. Tutaj mała kolba też nie. Tu gdzieś... O, jest! Coś było, coś mogło zeskanować. Co mogło zeskanować? Pomarańczowa tabliczka. I o to chodziło. I teraz możemy się cofnąć tam, do jednego tego miejsca. Już! Szybko, do Simowa. Ej, dobra, i teraz do góry. <laughs> I teraz muszę do góry specjalnie. I teraz możemy się cofnąć do domu. Tylko po to, żeby z powrotem wyruszyć, z Simotem już weźmiemy, albo gdzieś tam po drodze podjedziemy. Po to, żeby mieć... Co to jest? A, Lewiatan. Never mind. Wiem, który nawet Lewiatan. Dobra, 800 metrów. Dobra, płyniemy teraz tam. Póki ciemnica mamy, to niech będzie ciemnica, <laughs> ale chcę widzieć, bo ja pod tą wodą dosłownie nic, jak gówno widziałam, ja dosłownie... Wiadomo, jak widziałam.
A few moments later.
Ale ty się odczep ode mnie. No. I będzie płynął za mną. No patrzaj, no. Wcześniej dostał... Nie powiem co, a teraz idzie z powrotem na mnie. Jak ja cię zaraz dorwę. Nie wracaj tu mi się. Weź to napraw na wszelki wypadek, żeby nie było. Puszczaj mnie tu. Nie, tu się wdaje to. Puszczaj mnie tu. Proszę bardzo. Chcę się dowiedzieć, co tu jest tu. I na cholerę to jest mi tu. Tutaj mogę coś skanować. Do obcych. Tutaj sprzęt badawczy obcych. Tutaj jest więcej tych terminal danych. Kolejne okazy. I co, tylko po to było mi potrzebny ten? O, Rubin mogę zeskanować. Nie wiem dlaczego, ale mogę zeskanować.
I co ja mam z tym zrobić? I co, to tyle? To tyle z tego miejsca? Serio? A tu? Nie wiem, mam tutaj dać na przykład, nie wiem, to? Bym na przykład chciała na jedynkę i co, nie mogę was sobie wziąć na jedynkę? Nie. Aha. To po to była mi pomarańczowa potrzebna ten, żebym nic nie miała tutaj korzystnego dla mnie? Serio? Tylko tyle? Jedynie co dostałam to terminal obcych. To nie, schematy, nie, pobrane dane, dane obcych, dane obcych, artefakty, urządzenie zagłady, dane skanowania, pomarańczowa kostka, no, portal obcych, rdzeń, wymienniki obcych, dane terminalu, raport uszkodzenia. Mogę tutaj wpłynąć tym? Mogę. Wpuść mnie. Ej, go. Tak jakbym, nie wiem, coś tu zrobiła błąd albo nie jestem idealnie jeszcze w tym miejscu, nie wiem. No wydaje mi się, że tutaj chyba będzie ta matka, ale jeszcze mamy tam jeszcze dalszy ten. Ja szczerze z wami chyba będę się już żegnała. Nie mam się na to... Niby coraz bliżej końca, a tak naprawdę czuję się, jakbym była jeszcze bliżej wykończenia samej siebie, <laughs> grając w to. Ale no cóż, w następnym odcinku robimy osłonę do cyklopa i myślę, że trzeba czym prędzej wyruszyć do tego tam, gdzie jest ten smok, czy coś takiego. I trzeba znaleźć na pewno wszystkie odpowiednie dla nas narzędzia, które pozwolą nam ulepszać już i cyklopa, i może prauna, bo jeszcze wiertło potrzebujemy. To trzeba pamiętać, jeszcze wiertło jest potrzebne. I no cóż, nie będę wam więcej przedłużała. Ja w międzyczasie, jak będę miała czas wolny, to po prostu poszukam po świecie rzeczy, które będą potrzebne do osłony i poszukam po prostu, żeby mieć już z głowy wszystko. Więc to na tyle, więc cześć!